Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Nadzieja, która pokonuje śmierć.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie, patrzymy na Twoje oblicze pełne cierpienia, ale i pełne przebaczenia. W tym bolesnym momencie widzimy najgłębszą nadzieję, jaka kiedykolwiek istniała. Nadzieję, która przezwycięża śmierć. Twoja miłość zwycięża wszystko, nawet cierpienie. W Twoim spojrzeniu dostrzegamy zbawienie, które płynie przez każdą naszą ranę. Bo nadzieja jest w tym, że śmierć została pokonana przez życie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.